Cześć, tu Kayla. Chciałam Wam dzisiaj pokazać trochę nietypowy jak na mój kanał film, ponieważ zwykle albo pokazuję cały proces twórczy od A do Z i możecie śledzić wszystkie kolejne kroki, albo też robię całą pracę bez udziału kamery i wtedy już nie zamieszczam filmika na YouTube, a jedynie wrzucam zdjęcie na Instagram. Tym razem jednak pomyślałam sobie, że zrobię wyjątek, bo chcę Wam troszkę powiedzieć o tej pracy, dlatego że tutaj też testowałam kilka nowych produktów i może to będzie dla kogoś interesujące. Praca zaczęła się od tego, że kilka tygodni temu testowałam Gelli Plate. Testowałam ją z tuszami alkoholowymi i praca, która powstała na stronie z tych testów, już była opublikowana kilka dni czy tygodni nawet już temu. Ale robiłam też próby z farbami akrylowymi i tutaj tło do tej pracy to był wynik właśnie takich testów. Niestety nie zrobiłam zdjęcia tła przed rozpoczęciem kolejnych etapów. Myślę, że to mogłoby być ciekawe, ale musicie sobie wyobrazić. Więc tło powstało z użyciem trzech farb. Niebieskiej Cerulean Blue, żółtej Lemon Yellow i białego złota ze Stamperii. Białe złoto nie daje tutaj koloru, jest jedynie taki połysk widoczny pod światło. Myślę, że nie do uchwycenia w kamerze przy tym świetle, ale może jak poruszę stroną, to może widzicie, że coś tu się błyszczy, ale nie wiem. Musicie mi uwierzyć na słowo. I tak jak mówiłam już jakiś czas temu, miałam wtedy tylko ten jeden mały wałek, którego nawet nie udało mi się domyć po tych próbach. Jeszcze wciąż tutaj ta złota farba na nim jest. I nie udało mi się rozprowadzić farby na płytce bez mieszania kolorów. W związku z tym tutaj zaczęłam najpierw żółty kolor, później przeszłam do niebieskiego i jednocześnie stworzył mi się zielony. I jakieś tutaj próby, to było wszystko na płytce rozwałkowywane i później odbite tutaj na kartce. Natomiast ta strona, nie jestem pewna, czy to jest kolejna odbitka, czy to jest proces czyszczenia wałka. W każdym razie tutaj też powstała taka mieszanka trochę żółtego i niebieskiego, ale głównie już zielony kolor. I jeszcze kolejna próba była na kartce z gazety. I tu też są dokładnie te same kolory, co dało taki fajny efekt, bo fragmenty tej gazety tutaj przykleiłam i kolor się idealnie zgadza z kolorem tła. Ale gazeta była w kolejnym kroku. Jak pakowałam swoje przybory po ostatnim filmiku zakupowym, zaczęłam się zastanawiać, czy ten szablon z Fertin Arts, czy rozstaw oczu tej pani będzie pasował do tych niebieskich plam, które tutaj były. Ich odległość wynikła ze średnicy, czy też z obwodu raczej mojego wałka. No i przymierzyłam i okazało się, że pasuje całkiem fajnie.
No więc najpierw potuszowałam przez maskę, żeby stworzyć tutaj obrazek z twarzą. A później powstał problem, bo moja Gelli Plate ma 15 na 15, a strony w albumie mają 20 na 20 cm, więc tworzy mi się tutaj dookoła, chcąc nie chcąc, margines biały. No i powstało pytanie, co zrobić z tym marginesem. No i oczywiście tutaj na pomoc przyszła, jak widzicie, moja miłość, czyli serwetki. Moja miłość i mój nałóg. To jest serwetka, która jest w tej chwili w sprzedaży w Kiku i wydaje mi się, że ona tutaj fajnie zajęła mi te białe miejsca dookoła i też ładnie pasuje kolorystycznie. Wydaje mi się, że to taki fajny efekt wyszedł. Później dorzuciłam kolejne rzeczy, które też bardzo lubię, czyli w taśmy washi. Stempel to jest taki stempel z tekstem no name, nie wiem, kto jest jego producentem, ale to jest taka typowa czcionka, jakiś przykładowy napis, który tutaj jest odbity w kilku miejscach. Taśmy washi, mówiłam, różne taśmy washi z mojej kolekcji, które tylko pasowały kolorystycznie. Moja ulubiona tutaj z pismem, to jest pismo w pionie, tutaj jest jeszcze druga z pismem w poziomie, inny charakter pisma, ale też bardzo fajny wzór. No i co tam dalej jeszcze? Na końcu postanowiłam, że przetestuję też te bibułki, które pokazywałam Wam ostatnio w filmiku zakupowym. Ten zestaw bibułek. Ja miałam nadzieję, że one wtopią się w tło idealnie, że będzie widać tylko napis. Jak widać, to niezupełnie tak działa. Spodziewałam się, że to może nie działać, więc nie chciałam mieć równych brzegów, to wszystko jest wydarte i wydaje mi się, że to całkiem fajnie wyszło. Nie aż tak idealnie, jak chciałam, żeby był sam napis bez widocznego tła, ale też całkiem nieźle. Natomiast te napisy są na tyle fajne, że nie żałuję, że je kupiłam, bo <laughs> uważam, że są fajne, ciekawe. No ten został wylosowany przypadkowo, ale pomyślałam sobie, że jest fajny i zostawiam go, bo nie szukam dalej, no bo mi tutaj pasuje do całej koncepcji. Napis Thursday też jest z taśmy washi i był zupełnie przypadkowo, po prostu na taśmie są kolejne dni tygodnia i wyrywam ten, który akurat jest pierwszy, a niekoniecznie ten, który odpowiada aktualnemu dniu tygodnia. Co nie przeszkadza mi, bo <laughs> zwykle i tak jedną pracę robię przez kilka dni i dni tygodnia wtedy się zmieniają. Czasami zwykle umieszczam datę tutaj skończenia pracy. Tutaj jeszcze nie ma daty, pewnie się pojawi.
Kolejnym elementem było jeszcze pomalowanie tutaj mazakami z Actiona tych kwiatów, żeby one się bardziej odznaczały. I tutaj liścia, to też dało taki fajny efekt. Tutaj jeszcze troszkę białego długopisu dodałam. Takie elementy jak tutaj ten fragment, czy tutaj zaciek, czy tutaj, to są efekty z Gelli Plate, warstw farby z poprzedniej odbitki, nie wszystko ładnie odchodzi. Tutaj ta farba, jak widzicie, ma tendencję do przyklejania się. No i wydaje mi się, że to jest taki też ciekawy efekt. Oczywiście można płytkę umyć i tego wtedy nie będzie, ale wydaje mi się, że takie przypadkowe dodatki kolorystyczne tutaj one się ciągną przez cały wianek i tutaj też można je, o, tutaj zobaczyć pod stemplami. Taki to jest fiolet zmieszany z tą złotą farbą, daje taki odcień ciekawego brązu. No i całkiem jestem z tej pracy zadowolona. Całkiem wydaje mi się, że fajnie się sprawdziła ta twarz. Tak jak mówiłam, ostatnio kupiłam sobie dwa szablony z twarzami. Pierwszy już jest wypróbowany, jak widzicie. I to jest wszystko na dzisiaj i wszystko, co Wam chciałam opowiedzieć o tej pracy. I chciałam Was zapytać, czy filmiki, na których opowiadam po fakcie, co było robione, są dla Was interesujące, czy też wolicie takie, jak do tej pory były filmiki krok po kroku, kiedy całość nagrywam. Takie filmiki na pewno będą się jeszcze pojawiać, natomiast moje pytanie dotyczy tego, czy jeżeli po zrobieniu jakiejś pracy wyda mi się, że ciekawie będzie o niej opowiedzieć, czy jesteście zainteresowani takimi filmikami, czy też skoro praca już jest gotowa, to darować sobie całą opowieść i tylko wrzucić zdjęcie na Instagram. A na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo. No i do zobaczenia. Cześć.